Na początku dziękuję za wszystkie komentarze do pierwszego vloga. Mam lepszy mikrofon, mam nadzieję, że będzie lepiej słychać, nie będzie problemów z dźwiękiem. Ubiegły tydzień był dosyć ciekawy. Po pierwsze, udało się zamknąć stary I A B. Te podziękowania dla Olka Cygana, który przez ostatnie dwa lata prowadził wszystkie sprawy formalne z tym związane. Odbył się Google Day, który był średnio ciekawy. Był w Polsce szef I A B Europe. Podobno to, ciekanie, to spotkanie było ciekawe. Żałuję za tym, że nie byłem. Narodziła się także nowa inicjatywa pod hasłem Badanie blogerów. Namówiłem Marcina Pery z Gemiusa, aby, aby Gemius pomógł zrealizować takie badanie. Jednak pomyślałem sobie, że tak naprawdę nikt nie wie, nie zna, nie zna spraw blogosfery lepiej niż sami blogerzy. Więc chyba dobrym pomysłem jest po prostu skonsultowanie założeń badania na blogu. Tak aby to nie, nie firma badawcza, czy jakiś badacz, analityk wymyślał e, tak naprawdę założenia czy problemy blogerów. Chciałbym, aby to badanie zostało zrealizowane do końca czerwca, być może uda się szybciej, e, aby potem można było zorganizować jakieś spotkanie, na które przyjdą wszyscy zainteresowani i będzie można też przy tej okazji podyskutować nie tyle o samym badaniu, ale w ogóle o problemach polskiej blogosfery lub o tym, że tych problemów po prostu nie ma. Bardzo ciekawy przykład wpływu blogów mieliśmy też w tym tygodniu, mianowicie blog Engadget podał informację na podstawie danych insidera Apple o tym, że premiera nowego systemu Apple opóźni się, jak również premiera iPhone. W związku z tym akcja Apple spadła dwa przecinek dwa procent, co kosztowało firmę około czterech miliardów dolarów. W Stanach Zjednoczonych rozpoczął się, albo właściwie kontynuuje się karnawał zakupów. Microsoft przejmuje za sześć miliardów dolarów kolejną firmę reklamy internetowej. Dzisiaj, parę godzin temu, nieoficjalne informacje wyciekły z Yahoo, że zamierzono kupić największy brytyjski serwis społecznościowy Bebo za miliard. Mój blog oczywiście nie może konkurować z wszystkimi tymi newsami, na przykład z Microsoftem. Natomiast ja też w tym tygodniu wprowadziłem małą zmianę, to znaczy zrobiłem lekki redesign bloga. Uważam, że teraz wygląda trochę lepiej. Nie jest taki toporny, ale jestem ciekawy waszych opinii. Ponadto od dzisiaj wprowadzam też zakładkę pod tytułem Weekly, gdzie będę zbierał najważniejsze informacje z danego tygodnia publikowane na blogu dla tych, którzy nie czytają codziennie bloga, a chcą być w touchu. To chyba na dzisiaj tyle. Do zobaczenia następnym razem.